Witam Was, moi kochani, w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie filmik, jak założyć konto na Wolni Farmerzy. No więc tak, Wolni Farmerzy jest to taka gra podobna do Zielone Imperium. I tutaj to się nagrywa tak, więc tutaj macie link w opisie. I tu mamy trochę rzutów z ekranu, to jest nasza taka farma, tu, ale tutaj mamy nasze nasionka, tu mamy nasz ogród, kurnik będziemy mieć, to trzeba wszystko zakupić, to jest targ, ogród, no trochę wam tutaj tak przybliżę naszej ten, dobrze, nagrywać. Więc kliknij tutaj, by zostać wolnym farmerem, załóż konto w grze Wolni Farmerzy i poznaj smak życia na idylicznej wsi. Zostań najsłynniejszym wolnym farmerem wszechczasów. Kliknij tutaj. Więc tak to się nagrywa. I takie coś. Więc albo rejestracja, albo logowanie. Ja tu kiedyś miałam konto, ale ja dawno nie wchodziłam, mi się usunęło. Więc ja będę grała na szóstce serwer, login margra013play. Tutaj akceptujemy zasady. No i na chwilę Was tutaj zasłonię. Ale cały czas jestem spokojnie, tylko muszę tutaj napisać. Okej, już zarejestruj. Już jestem z powrotem, tak. No i tutaj taki mamy tutorial, tak? Wprowadzenie do gry. Utwórz swoje pole uprawne. Kliknij na pierwsze miejsce pod zabudowę. Wybierz w menu budowy pole. Siemanko partnerze, witaj na naszej farmie. Na samym początku powinniśmy zająć się wykorzystaniem miejsc pod zabudowę. W tym celu kliknij na miejsce oznaczone czerwonym kolorem, ale jeszcze zobaczę, nagrywa się, więc klikam tutaj. I pole, czyli strach na wróble. Dobrze, więc klikam na to pole i to jest nasz ten ogródek. Teraz możemy sobie zasadzić dwie marchewki, bo tu mieliśmy. Trzeba je podlać. <coughs> Sorry.
I one będą gotowe za 10 sekund. 12. Ile to działa? Działa. Sorry w ogóle, że taka ostrość i ten, więc 4, 3, 2, 1, 0. Tak, więc bierzemy ten taki sierp i to zbieramy. No, wzięłam już to, no. I to zbieramy. I mamy zamiast dwóch marchewek mamy 6. Coś takiego. Dobrze. Teraz do miasta El Fadro. Takie coś. Więc to jest to tutaj miasto, taki rynek. Więc idziemy do sklepu po nasiona. Tu jest pani. W Zielonym Imperium był pan, tu mam świnki, tam były krasnoludki. Więc bierzemy zboże. Ile ja w ogóle mam kasy? Mam 2 złote, tak? Pieniędzy, więc... Ale ile to kosztuje? Więc jak chcemy zobaczyć, ile to kosztuje, to po prostu najeżdżam na to 50 groszy. No więc ja sobie kupię takie dwie sztuki. I tutaj... No, więc to zboże jest albo do karmienia kur, albo do wysiewania. Więc zastanawiam się, w jaki sposób właściwie zarabiać tutaj pieniądze. Cierpliwości. Wkrótce coś tam, coś tam, klient przyjdzie. Oj, oj, poruszyłam. O, dobrze. Aha, spotkamy się ponownie, gdy zdobędziesz 58 punktów. Obiecuję, chrum, chrum. Tak, i teraz wam trochę tutaj ja poopowiadam. Więc tak. W Zielonym Imperium, ja tak porównuję, bo to naprawdę jest trochę podobne, ale inne. W Zielonym Imperium te nasze informacje były tutaj. A teraz mamy tu, więc ja jestem margra013play, gotówka 1 FT. To były karty. Punkty 2, a muszę mieć 58, żeby on przyszedł. Level pierwszy, parobek, monety 0. Monety to są takie, trzeba doładować, coś takiego. No i tak, tu jest do miasteczka, wiadomości, umowy, profil, pomoc, premium. Tak. I tutaj teraz tak, tu mam nasze nasionka. Tu mamy, możemy Jakiś mail do forum. Tak. Tu mamy nasze rancho, pole. Tak, więc bierzemy, klikamy na tego tu na dole kolesia, czy tam panią, i ten klient chce 12 zbóż i za 3 da mi 3,24. Sprzedaj te produkty teraz. No to ja biorę później, bo ja chcę mu sprzedać, więc biorę pole, biorę zboże, znaczy zasiej zboże i o, to zboże jest takie podwójne. Podlewamy to zboże i to zboże nam urośnie za 18 minut, więc to chyba by było na tyle. Spotkamy się w następnych odcinkach i myślę, że się podobało. To cześć.